Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak przygotowuję bezę Pawłowej. Do przygotowania bezy będziemy potrzebowali 350 g białek, czyli około 8-9 sztuk, 500 g cukru drobnego, jedną łyżkę soku z cytryny, jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej i szczyptę soli. Zaczniemy oczywiście od ubicia białek, które powinny być w temperaturze pokojowej. Chciałam dodać jeszcze kilka <laughs> może bezcennych uwag. Białka nie mogą mieć kontaktu z tłuszczem, czyli też z żółtkiem. Powinny być dokładnie oddzielone. Naczynia powinny być odtłuszczone. Przez chwileczkę białka ubijam na wolnych obrotach, dodam szczyptę soli i będę zwiększać obroty. Zaczynamy. Włączę jeszcze, żeby w czasie przygotowywania nagrzał się piekarnik do temperatury 150 stopni z termoobiegiem. Piana nie jest jeszcze do końca ubita, ale tak jak widać jest już gęsta. Będę teraz dodawać po jednej łyżce cukru drobnego. Będę miksować do czasu, aż się rozpuści, gdzieś około po minucie po każdej łyżce. Nie można niestety tego procesu przyspieszyć, bo inaczej beza nie wyjdzie. Białka z cukrem są już zmiksowane. Najlepiej sprawdzić, biorąc pomiędzy dwa palce. Jeżeli nie czujemy cukru, to mamy pewność, że są dobrze utarte. Do utartych z cukrem białek dodamy łyżkę soku z cytryny i delikatnie wymieszamy. Pozostało dodać mąkę ziemniaczaną, ale mieszamy już tylko łopatką.
Masa jest gotowa. Przygotowałam formę tą, która jest w piekarniku. Arkusz papieru do pieczenia. Teraz z jednej strony odrysuję koło o średnicy 28 cm. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest tutaj narysowany. Przygotowałam sobie też troszeczkę oleju i brzegi posmaruję olejem. Wtedy będzie się lepiej trzymał papier przy wykładaniu masy bezowej. Papier układamy stroną, gdzie odrysowaliśmy, do dołu. Wyłożę teraz masę bezową. W środku robię zawsze taki troszeczkę dołek, żeby później było fajnie można napełnić masą. A brzegi tak wyciągam troszkę, ale nie tak równo, tylko właśnie tak łopatką, żeby były takie fajne, sterczące. Łopatkę możemy zostawić. Możemy jeszcze tak troszkę łyżką popodnosić. Proszę bardzo, tak wygląda beza, którą zaraz włożę do piekarnika. Tak jak wcześniej powiedziałam, nagrzałam do temperatury 150 stopni. Włączony jest termoobieg. Po włożeniu bezy od razu zmniejszam temperaturę do 100 stopni i suszę około 3-3,5 godziny. To wkładamy. Temperatura była 150 stopni. Zamykamy. Zmniejszamy do temperatury 100 stopni i włączamy na 3,5 godziny. Po 3 godzinach będziemy patrzeć, co się dzieje, ale też proszę zauważyć, że włożyłam o jeden ruszt niżej. Jak beza będzie się za mocno zapiekać, to zmniejszę jeszcze o 10-15 stopni temperaturę. No to pieczymy. Minęły 3 godzinki. Sprawdzimy, czy beza jest gotowa. Sprawdzam w taki sposób, że wkładam patyczek Jak jest suchy, to znaczy, że jest już gotowa. Wyłączam piekarnik. Pozostawiam na całą noc w uchylonym piekarniku do całkowitego wystudzenia. Beza stała całą noc w piekarniku. Tak jak widać, nie opadła. Zostało teraz bezę wypełnić kremem, ozdobić i będzie gotowa. Przygotowujemy teraz bitą śmietanę. Przygotowałem 600 ml śmietanki 36%, 2 łyżki cukru pudru. Zacznę najpierw śmietankę przez chwilę miksować na wolnych obrotach. Dodam cukier puder i do końca będę miksować już na wysokich obrotach, aż uzyskam odpowiednią gęstość. Śmietana jak się utrzymuje na łopatkach, to znaczy, że jest wystarczająco zmiksowana, czyli będziemy przechodzić do dekorowania bezy. Przygotowałam do ozdobienia truskawki, borówki, maliny. Śmietankę odstawimy na bok. Na wierzch teraz wyłożę bitą śmietanę. No i zaczynamy ozdabianie. Owoców przygotowuję zawsze więcej, bo jak zostaną, to nie ma problemu, żeby ktoś je sobie zjadł. To jest królowa wśród bez w moim wykonaniu. To spróbujemy teraz ukroić.
Beza jest Pavlova. Co prawda powinnam prawidłowo powiedzieć Pawłowej, ponieważ pochodzi od nazwiska słynnej prima baleriny Anny Pawłowej. Ma z wierzchu chrupką, można powiedzieć, otoczkę, skórkę, a tutaj jest mięciutka, puszysta, no i wypełniona bitą śmietaną z owocami. Smacznego!